Dzień dobry Państwu. Dziękuję za bardzo ładne wprowadzenie. No faktycznie e, ostatnim razem, kiedy stałem w tym miejscu, e, dokładnie trzy lata temu, nie miałem plakietki P C G, tylko Ministerstwo Nauki, e, jeszcze prezentując projekt Ludzie Nauki wtedy. Teraz e, opowiem o innym takim e, naszym projekcie, można powiedzieć, nowych procesach dedykowanych nauce. Postaram się zabrać Państwu jak najmniej czasu, wiem już, która jest godzina, e, ale mimo wszystko kilka słów wstępu takiej historii, skąd się ten pomysł nazywany WEBCON for Science wziął. Nasza firma P C G Academia, oprócz polskiego rynku, na którym Państwu zapewne jest dobrze znana, gdzie w tym momencie już mówimy ponad o dwudziestu pięciu procentach dorobku naukowego przetwarzanego w systemach dostarczanych przez P C G Academia, realizuje z powodzeniem wiele wdrożeń w krajach innych europejskich. I właśnie te pomysły, te procesy, które będziemy Państwu za chwilkę w bardzo skrótowej formie przedstawiali, one właśnie pochodzą z tychże krajów europejskich, ze Szwajcarii czy Belgii, gdzie do tej pory dominowało tak naprawdę w Polsce przynajmniej podejście skupiania się na przetwarzaniu już dorobku naukowego, który powstał, został wygenerowany, publikacja się ukazała, jest projekt podpisany, jedziemy, zostało to wrzucone do repozytorium. Dalej ten kontekst na polskiej arenie był przetwarzany pod kątem oczywiście ewaluacji, dane, dane, które Państwo gromadzili, były przetwarzane, właśnie optymalizowane w naszych narzędziach takich jak Science Cloud, po to, żeby dostać jak najwięcej punktów, żeby zoptymalizować swój wynik ewaluacyjny. I to tak naprawdę był do tej pory taki, można powiedzieć, standard krisowy, o którym mówio, mówiło się na terenie Polski i który też dominował do niedawna na arenie generalnie międzynarodowej. Natomiast uczelnie europejskie w tym momencie idą krok dalej, tak? Mamy ten dorobek, fajnie, że on powstał, ale chcielibyśmy wiedzieć coś więcej, czyli usystematyzować generalnie proces przygotowania tego dorobku naukowego, czyli przygotowania publikacji, przygotowania projektu naukowego, zgromadzenia informacji na temat dostępnych źródeł finansowania w jednym miejscu. I tak powstał projekt de facto całej gamy procesów webconowych dedykowanych nauce.
W ujęciu takiej, można powiedzieć, nomenklatury związanej z zarządzaniem dorobkiem naukowym, wcześniej mówiliśmy o C R I S-ie, czyli Current Research Information System, o systemie, który przetwarza istniejący dorobek, natomiast w tej nomenklaturze dotyczącej zarządzania dorobku WEBCON for Science to jest R M S, czyli Research Management System, coś, co służy przygotowaniu tego dorobku naukowego. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że Państwo ten dorobek naukowy gromadzą. Gromadzą go w repozytoriach, w bazach wiedzy, systemach C R I S-owych i WEBCON for Science służy temu, żeby te dane reużywać, korzystać z nich na potrzeby różnych innych procesów, takich jak chociażby ocena pracownicza, czyli krótko mówiąc, żeby nie wprowadzać do kolejnego narzędzia tych samych danych, nie przeklepywać ich, zawsze jest to ryzyko błędu, tylko żeby ściągnąć wszystkie dane, zintegrować systemów dziedzinowych, zamieścić je w WEBCONie w jednym procesie. Mniej więcej tak wygląda, można powiedzieć, cała kooperacja tych narzędzi, które mamy obecnie w naszym portfolio. System Science Cloud, które część z Państwa uczelni już wykorzystuje, podobnie zresztą jak DSpace, komunikuje się z systemami ministerialnymi, ściąga dane, wysyła dane do systemów ministerialnych, ale też komunikuje się z DSpace'em. DSpace jest to miejsce, gdzie Państwo dorobek naukowy gromadzą, integrują go z innych międzynarodowych baz danych i wysyłają poprzez ten integrator właśnie do systemów ministerialnych, ale od teraz też te dane mogą Państwo zacząć używać w innych procesach właśnie w obszarze naukowym. I do takich procesów, które sobie wyszczególniliśmy w tej gamie nowych procesów, wyszczególniliśmy ocenę pracowniczą, tak zwaną strategię publikacyjną zawierającą obsługę opłat A P C, aplikacje projektowe, zarządzanie projektami jako kolejny etap życia projektu, zarządzanie aparaturą badawczą, czy też zgłoszenia patentowe. I teraz przechodząc po kolei bardzo krótko przez te nowe procesy, jak one wyglądają. Strategia publikacyjna. Pierwszy proces de facto wydaje się najważniejszy, bo wokół tych publikacji dzieje się najwięcej. Publikacje też stanowią główne kryterium ewaluacyjne w Polsce, ale też i za granicą oczywiście w każdym innym systemie ewaluacyjnym. Na czym ten proces, krótko mówiąc, polega? W pierwszym kroku władze uczelni ustalają poprzez WebCona tak zwane cele do osiągnięcia. Wybierają, w jakim ujęciu te cele mają być osiągnięte. Czy będą to Metryki, współczynniki impact factor, CiteScore, kwartyle, czyli, czyli osiągnięcie określonej liczby publikacji w czasopismach mieszczących się najchętniej oczywiście w pierwszym kwartylu lub w drugim ewentualnie, albo też w ujęciu ministerialnym, tak? To monitorowanie celów może się odbywać równolegle na poziomie dwóch, dwóch tak naprawdę różnych zasadniczo metryk. Te cele, które uczelnia, władze uczelni wyznaczają sobie jako całość, są następnie w tym procesie przenoszone na poszczególne jednostki organizacyjne, na wydziały, a zaś dziekani wydziałów, kierownicy jednostek organizacyjnych przenoszą te cele na poszczególne grupy pracownicze, czy też na poszczególnych pracowników. To jest pierwszy element tak naprawdę tego procesu. Drugim elementem jest zapewnienie obsługi cyklu życia publikacji, czyli zarejestrowanie projektu publikacji, potem rejestrowanie kolejnych etapów jej realizacji, jak akceptacja, recenzja, zgłoszenie, zgłoszenie do czasopisma, recenzja, uzyskanie tej pozytywnej recenzji i w końcu opublikowanie tej pracy w czasopiśmie. System dzięki temu daje na bieżąco możliwość monitorowania, na którym etapie osiągania tych celów jesteśmy. To w szczególności przydaje się w takich etapach ewaluacji, kiedy jesteśmy na przykład teraz, kiedy mamy trzy miesiące do, do rozpoczęcia ewaluacji naukowej i de facto no nie wiemy, co jeszcze tam gdzieś się nam dzieje, gdzie jesteśmy, co jesteśmy jeszcze w stanie dowieść, ile publikacji i tak dalej. Dzięki temu narzędziu Państwo wiedzą nie tylko to, co jest opublikowane, ale to, co będzie dowożone na przestrzeni kilku kolejnych miesięcy. Oczywiście to rozwiązanie może być też zintegrowane z innym procesem, jakim jest ocena pracownicza. Po opublikowaniu publikacji, po uzyskaniu odpowiedniego statusu w WebConie, taka publikacja automatycznie może trafiać do repozytorium naukowego, bazy wiedzy, jaką może być DSpace. Tutaj mają Państwo taki przykładowy ekran z tego procesu, jak, jak on może wyglądać. Wszystkie opisy są po angielsku. Tu proszę wybaczyć, no, dostałem też doproszony w dosyć późnym etapie tutaj organizacji tej konferencji. Te procesy są po angielsku, bo tak jak mówiłem, one są realizowane na rzecz uczelni zagranicznych w tym momencie, ale generalnie to, co Państwo widzą, są to pewnego rodzaju diagramy. One mogą mieć postać kołową, słupkową, postać linearną, jeżeli chodzi o wykresy osiąganych celów. Te cele, tak jak mówiłem, mogą być wyznaczane zarówno w kontekście współczynników pochodzących z baz międzynarodowych, jak i mm, tych naszych krajowych, czyli punktacjach ministerialnych. Kolejnym procesem, z którym przychodzimy w tym pakiecie, są aplikacje projektowe. To jest nic innego jak zgromadzenie tak naprawdę w ramach jednej listy centralnej bazy takiej uczelni wszystkich źródeł finansowania aktywnych, dostępnych i nadchodzących. Naukowiec czy też pracownicy uczelni mogą dostawać automatyczne powiadomienia, notyfikacje o nowych źródłach finansowania. Część danych może być oczywiście uzupełniana ręcznie przez pracownika administracyjnego, jeżeli chodzi o ten wykaz. Część możemy również pobierać tych nowych tak zwanych funding opportunities ze źródeł zewnętrznych, chociażby takich jak otwarta baza projektów europejskich Cortis. Ten proces zapewnia możliwość przeprowadzenia takiej wewnętrznej procedury aplikowania o środki, rezerwacji, w trakcie której następuje rezerwacja środków na wkład własny na dany projekt, konfiguracja zespołu badawczego, infrastruktury niezbędnej do realizacji danego projektu. Po akceptacji takiej wewnętrznej ten projekt jest składany i jeżeli uzyska finansowanie, będzie przechodził do kolejnej fazy, do kolejnego procesu, który za chwilkę powiem, którym będzie zarządzanie już istniejącymi projektami. To, co Państwo widzą, to też jest z jednego, jeden przykład takiej listy projektów. Tutaj Państwo widzą no, dwa takie źródła finansowania, z których uczelnie, które uczelnia sobie gromadzi w tym systemie. Może każdy sobie przejrzeć, jakie są wymagania, jakie są terminy składania różnych aplikacji i tak dalej. I teraz kolejna faza, czyli to zarządzanie projektem. W momencie, kiedy w wyniku złożenia tej aplikacji projektowej uczelnia, instytucja otrzymuje środki finansowe, dalej może w ramach WEBCONa tym projektem zarządzać, czyli może rejestrować kamienie milowe, monitorować postęp z ich realizacji, raportować osiąganie określonych rezultatów, rejestrować wydatki w projekcie. Tutaj również jest um, oczywiście przewidziana opcja integracji z systemami typu E R P, żeby chociażby wysyłać informacje o ponoszonych wydatkach. Może być tutaj zintegrowany oczywiście obieg faktur, aby przypisywać wydatki do określonych projektów. Dzięki temu można monitorować, pilnować budżet. Uczelnia natomiast ma kompleksowy taki przegląd na temat statystyk w realizowanych projektach, czyli ile jest środków wydanych, na jakich są etapach, czy zbliża się jakiś raport, który trzeba złożyć No, krótko mówiąc, system realizuje te obowiązki, za, które de facto są wykonywane przez w tym momencie cały sztab ludzi. W ostatnim etapie oczywiście system umożliwia rozliczenie tego projektu i przygotowanie raportu dla instytucji finansującej. Tak mniej więcej wygląda przykładowy, przykładowy panel jednego z projektów i tutaj widzimy właśnie te jakiś tam przykładowy kamień milowy, zarejestrowany przykładowy wydatek z tego projektu. No, mniej więcej tak to się przedstawia. Kolejny proces zarządzania aparaturą badawczą. Jest to proces, który troszkę odwraca nam, można powiedzieć, przekazywanie danych pomiędzy WEBCONem a systemem repozytoryjnym, aczkolwiek też nie jest to w stu, wymagane w stu procentach, bo generalnie chodzi o to, że DSpace ma tutaj być źródłem danych w zakresie dostępnej aparatury badawczej jako system C R I S-owy, ale również ten katalog dostępnej aparatury mogą Państwo bezpośrednio w WEBCONie rezerwować. Ten proces umożliwia tak naprawdę przeprowadzanie procesu rezerwacji sprzętu, infrastruktury na potrzeby realizacji jakichś badań, po-, pozwala zapanować nad kalendarzem dostępności tej aparatury, pozwala rozliczyć koszty związane z jej wykorzystaniem i dzięki czemu zoptymalizować tak naprawdę zużycie, e, użycie zasobów e, uczelni. I ostatni proces, o którym chciałem wspomnieć, proces już części Państwu znany. Mieliśmy tutaj na jednym z panelów omówienie tak naprawdę jednego wdrożenia na Uniwersytecie Przyrodniczym we Wrocławiu. Natomiast kilka słów o tym, do czego tak naprawdę, jak ten proces funkcjonuje. Jest on dużym uproszczeniem administracyjnym, bo zakłada przede wszystkim dla pracowników naukowych odciążenie w postaci braku konieczności wypełniania tych wszystkich formularzy, bo mamy je dostarczone z systemów dziedzinowych, z systemów repozytoryjnych czy C R I S-owych jak DSpace, albo systemów dziekanatowych, mówiąc o kontekście osiągnięć o charakterze dydaktycznym. To jest dużo mniej formalności, naukowiec ma dużo mniej rzeczy do uzupełnienia i podobnie zresztą jak pracownicy działu administracyjnego, którzy nie muszą tylu rzeczy sprawdzać, tak? Bo proces zakłada, że uwzględniam w ocenie pracowniczej to, co przyszło z systemu dziedzinowego. Jeżeli tego nie ma w systemie dziedzinowym, najpierw uzupełnij dane w systemie dziedzinowym, tak? I dopiero wtedy wykorzystaj te dane w tym procesie. Krótko mówiąc, dzięki temu mamy już potwierdzoną pewność danych z innego systemu, wykorzystujemy je w tym procesie, proces trwa szybciej i jest mniej podatny na błędy.
To jest oczywiście już pełna automatyzacja, cyfryzacja takiego procesu, począwszy od samego formularza, proces oceny, weryfikacji tych osiągnięć, skończywszy na archiwizacji całości dokumentacji. I tak jak mówiłem, tutaj domeną jest ponowne wykorzystanie danych, reużycie tych danych, które uczelnia gromadzi, czy na potrzeby ewaluacji, sprawozdawczości ministerialnej w pozostałym zakresie, na potrzeby statystyki gusowskiej, jeżeli takie również zbiory Państwo posiadają, to może zostać zintegrowane w tym rozwiązaniu, wrzucone do jednego procesu i w pełni zautomatyzowane. Tutaj przykład tej oceny pracowniczej, pobranych danych z akurat w tym kontekście systemu DSpace. Widzą Państwo na, na górze taki tutaj przycisk z tego ekranu, który służy do pobierania danych właśnie na potrzeby tej oceny pracowniczej, danych o charakterze naukowym. Zmieściłem się, myślę, no dwie minuty przekroczyłem, ale starałem się jak najszybciej o tym powiedzieć. Tak jak mówiłem, jest to jedynie tak naprawdę drobne zarysowanie tego, jak te, do czego te procesy służą. Gorąco Państwa zachęcam do tego, żeby te procesy trochę zgłębić, żebyśmy mogli u Państwa się pojawić, porozmawiać o tym, jak można te procesy ewentualnie wykorzystać w Państwa uczelni. Kontakt, jaki do siebie zostawiamy, mają Państwo tutaj widoczny w zespole. Tutaj zostałem wspomniany jako ten ekspert z ministerstwa, ale jeszcze w zespole mamy takich osób więcej. Współpracuje z nami również pani Małgorzata Paszkowska, do niedawna pracownik Ośrodka Przetwarzania Informacji, odpowiedzialna chociażby właśnie za procesy wdrożenia systemu S E D N czy P B N. Bardzo Państwu dziękuję.